Strajkujemy! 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 Strajkujemy!
Paulina, jak
Strajkujemy! Strajkujemy!
Ej, oni mają jakieś klucze.
Zapraszamy wszystkich na plac Łokietka! Chleb miłuje, nie marnuje! Strajkujemy! Strajkujemy! Bardzo zdrowe! Nie marnujmy żywności! 1/3 żywności marnuje się! Strajkujemy! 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 Strajkujemy!
Strajkujemy! Zapolna, a na nią szumiał gaj. Rozkładaj się, wróbel.
Strajkujemy! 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 Co robimy? Strajkujemy! Co robimy? Strajkujemy! Co? Strajkujemy! Bez mięsa!
Nie marnujmy żywności! 1/3 żywności marnuje się! Zapraszamy na plac Łokietka! Głównym gościem będzie Jan Kuroń. Zapraszamy na rosół i zupę kurniówkę! Mały głód protestuje i żywności nie marnuje! Strajkujemy! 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 Strajk żywności! Teraz!
Dzień dobry.
Mały głód protestuje i żywności nie marnuje! Nie rzucaj mięsem! Jedzmy małe głody!
Dzień dobry.
Protestuje i żywności nie marnuje! Co robimy? Strajkujemy! Co robimy? Strajkujemy! Co? Strajkujemy!
Dziewiątym mięso. To są produkty wysoko wartościowe i one po prostu mają swoją, kosztują dużo i szkoda, aby nie umieć tych produktów przechowywać. Tutaj będzie za chwilę pan Jan Kuroń, który opracował kilka takich zasad, jak zapobiegać marnowaniu. Między innymi powinniśmy się nauczyć właściwie przechowywać, zamrażać i też etykietować, żeby wiedzieć, jaki produkt jest zamrożony i ile on może w tej lodówce być. Także kilka takich prostych zasad myślę, że by o wiele poprawiło standardy w naszych gospodarstwach domowych. Mniej by było tej zmarnowanej żywności. A co się tyczy chleba, osobiście postulowałabym kupować chleb na naturalnym zakwasie, który być może jest droższy, ale on będzie tydzień dobry.
Od pewnego momentu ta linia dystrybucyjna przestała to robić, ale ona to marnuje. Więc rozpoznaliśmy, wiemy, ile się marnuje z jednego dużego hipermarketu, a ile się marnuje w skali całego Lublina, a ile się marnuje w skali całej Polski.
Wszyscy to po prostu niszczą, żeby nie płacić podatku.
Podatku VAT. Także to jest nie do przyjęcia.
Czyli to jest takie błędne koło, którego do tej pory...
Nikt nie to jest kwadratura koła, której nikt nie zmienił. Nikt nie był na tyle skuteczny, żeby to doprowadzić do końca. Może nasza manifestacja się przyczyni jakoś. <laughs> Mamy obietnicę ze strony Urzędu Marszałkowskiego, że będzie pomoc.
Żeby strajkować przeciwko niewyrzuceniu żywności. Żeby nie wyrzucać żywności. Zauważacie taki problem, nie wiem, w domach czy... No tak, jest widoczne, że ludzie nie szanują tej żywności, bo mogliby oddać na przykład w piekarniach chleb, który przywożą ze sklepów, bo nie zejdzie. Można na przykład oddać bezdomnym. W tym celu do jadłodajni jakiejś.
Stop hate! To jest ostatni słodziutką żywność w ogrodzie.
Dbać o niemarnowanie żywności. Im się bardziej opłaca oddać to z powrotem producentowi, zniszczyć, wyrzucić do śmietnika, niż coś z tym zrobić, niż przekazać, bo musiałyby zapłacić od tego podatek VAT.
Bo to jest ta walka o ten podatek VAT, to już trwa od tak naprawdę kilku lat. To się ciągnie.
Tak, no, udało się załatwić, no między innymi lobbyingiem środowiska piekarzy, cukierników, udało się doprowadzić do tego, że producenci zostali z tego podatku VAT zwolnieni. Po jakichś tam głośnych sprawach, kiedy to skarbówka obciążyła piekarzy podatkami właśnie z tytułu przekazanej żywności dla potrzebujących.
Wykorzystaniem żywności jest takie robienie zakupów częstsze, prawda?
I rozmnożyliśmy chleb.
Wtedy kupujemy tej żywności nie na cały tydzień z zapasem i wtedy tej żywności mniej marnujemy.
No myślę, że na razie nie ma co. Jak nam będzie schodził, to na bieżąco, to chwila, momencik.
To jest fajny pomysł, taki happening.
Uważam, że bardzo, ponieważ
Dzień dobry, zapraszam do spróbowania zupy.
happeningi sygnalizują problem, ale także uczą nas spojrzeć na problem z innej perspektywy, edukują, a w temacie szacunku do żywności, poszanowania i niewyrzucania i uświadomienia sobie tego, że gdzieś obok są ludzie, którzy Głodują, którzy nie mają pracy, którzy nie mają funduszy na to, żeby kupić podstawowe produkty.
Teraz tak. Dzień dobry, może zupy.
Bardziej się chyba nad tym zastanawiamy, nad jak najbardziej.
A to samemu trzeba ten wyciągnąć? Nie można.
Które są po to, żeby
Nie można, trzeba grzecznie czekać.
A, trzeba czekać, dobrze, poczekamy.
rozdzielać tą żywność, żeby
Chcesz chleba?
To wyciągnijmy od razu tak z 10 takich set.
Trochę w oczku jest.
Strajkujemy! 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 Mały głód protestuje i żywności nie marnuje! Protestuje i żywności nie marnuje!
Że ja do was niedługo przyjdę, bo przyniosę wam film, na którym jesteście. Pani dyrektor, bardzo pani dziękuję, że ma pani takie dzieci.
To ja dziękuję, że pokazała pani Polkę do Sezamu.
Do Sezamu. Marzeny Wielkość.
I dzięki temu ileś tam dzieci zostanie nakarmionych.
Głodne ma dziś ponoć nauczyciele chodzą.
Bliżej, bliżej.
Szybko bliżej.
Jak nam pogoda już jest tak dużo miłości i skoro już jest tak dużo serca, to teraz chciałabym, żebyśmy to wszystko zatwierdzili. I najlepiej to będzie okrzyk jest, jest, ale takie zatwierdzające.
Jest, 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 jest!
Cudnie!
Artur, chodź, chodź.